Słuchajcie, zacznie Łukasz, opowie wam o tym, jaka jest różnica pomiędzy komedią a poczuciem humoru, a później jak się uda i nic się nie wywali, no to ja coś tam też powiem. Zostawiam was z Łukaszem. Do zobaczenia.
Dzięki. Tak, ja dwa słowa opowiem, naprawdę dwa słowa. Wszystko zajmie nam niecałą godzinę, tak sobie to przygotowaliśmy. Bart ma dużo więcej, bo po prostu więcej o tym myślał, a ja opowiem na początek, tak sobie to wymyśliłem, że opowiem o poczuciu humoru versus komedii. To jest rzecz, która mnie od pewnego czasu nurtuje i zastanawia. Nie wszyscy to rozróżniają, dla większości osób to jest ta sama rzecz, czyli mamy jakieś tam poczucie humoru i przy okazji jesteśmy komediowi. A jak się trochę wgryźć w temat, to nie do końca tak to działa, bo poczucie humoru jest trudne do zdefiniowania. Komedię myślę, że będzie łatwiej opowiedzieć, czy jest nawet w niektórych książkach, też wyślemy wam materiały, jak będziecie zainteresowani, są definicje komedii. Natomiast poczucie humoru, no to jest rzecz, którą miejmy nadzieję mamy, w sensie każdy z nas, bo ludzie bez poczucia humoru to jednak smuteczek, ale jest ono różne, jest subiektywne i często dość abstrakcyjne. Śmiejemy się z różnych rzeczy i gdzieś widziałem taki test, na przykład co nas śmieszy, że i tutaj wyobraźcie sobie sytuację, że idzie człowiek, który ślizga się na skórce od banana. Czy to jest zabawne? Dla niektórych już wystarczy. Teraz wyobraźcie sobie, że to jest niewidomy człowiek, który ślizga się na skórce od banana. Czy to nas śmieszy? Nie wiadomo. Do tego wyobraźcie sobie, że to jest niewidomy człowiek, który idzie z psem na skórce od banana. Najpierw pies poślizgnie się na skórce od banana, a potem ten człowiek się wywali. Czy to nas śmieszy? Nie wiadomo. I tak dalej, i tak dalej. Pewnie ten przykład można by było bardzo rozciągnąć. Generalnie odpowiedź jest taka, że śmieszyć nas będą różne momenty i różne osoby zaśmieją się z różnych sytuacji, bo po prostu mamy różne poczucia humoru. I one najczęściej mają związek z inteligencją. Tutaj napisałem podobno, bo nie wiem, wolałbym tego nie mierzyć. Pytanie byłoby wtedy takie, no okej, ktoś ma IQ 160, to co go bawi? No to też nie ma równania, ale mi się wydaje, że to opiera się mocno o stereotypy, którymi się nasz mózg posługuje. Te z kolei są związane z percepcją, z siłą poznawczą i inteligencją właśnie, bo stereotyp to takie uogólnienie, jak widzimy rzeczywistość. I teraz wydaje mi się, że osoby, które mniej są wnikliwe, posługują się grubszymi stereotypami. I tu bez podawania konkretnych nazw grup czy kabaretów, które niestety teraz są trochę źle definiowane, Wyobraźcie sobie, czy przypomnijcie jakiś sketch, w którym facet przebrany jest za kobietę i mówi cienkim głosem, nieważne już co mówi, część publiczności się śmieje, bo działa to na jakimś stereotypie, który znamy. I teraz jeżeli ktoś te stereotypy ma bardziej rozbudowane, to jego poczucie humoru jest, można powiedzieć, bardziej wysublimowane. I to w dużej mierze też zależy od wykształcenia, od tego, w jakim środowisku żyjemy. Moim zdaniem to najbardziej zależy od tego, no bo dużo osób, które oglądają improwizacje, które przychodzą na jakieś występy komediowe, czy to są kabarety, czy to jest stand-up, myśli, a dałbym radę, też bym mógł tak opowiadać, bo jak się napiję browarka, to kumple się śmieją, albo nie wiem, na Wigilii jestem mistrzem świata w opowiadaniu dowcipów. I to właśnie takie środowiska nas kształtują, nasze poczucia humoru, ale to nie do końca działa na scenie. To znaczy wychodząc na scenę nie mamy żadnej gwarancji, że to, co my serwujemy, spotka się z przyjęciem przez poczucie humoru widza, który nas ogląda, bo często może być tak, że no, nie trafimy do wszystkich. Niektórzy wolą rzeczy bardziej emocjonalne, relacyjne, a inni abstrakcyjne. Jak oglądacie Netflixa, Odwieczny spór, co lepsze, BoJack Horseman czy Rick and Morty, to też po prostu jest filtr przez nasze poczucie humoru. Jedni wolą bardziej relacyjne rzeczy, a inni będą szukali abstrakcji właśnie jak Rick and Morty. I teraz poczucia humoru nawet próbowano klasyfikować. Gdzieś znalazłem taki podział na cztery różne rodzaje poczucia humoru, typy poczucia humoru. Afiliacyjne to jest takie poczucie humoru, jak wykorzystujemy, żeby spiąć wszystkich razem, żeby było sympatycznie, że jest to takie właśnie mocno relacyjne, mocno do osób, z którymi rozmawiamy. I to no, przydaje się. Z taką osobą często miło się przebywa, fajnie się jej słucha. Versus agresywne poczucie humoru, czyli sarkastyczne. Osoby, które postrzegają rzeczywistość dość pesymistycznie i często na tej bazie budują humor. Mnie to bawi często, no ale trzeba uważać, bo osoby, które słuchają albo są przedmiotem takiego żartu, często odbierają to w sposób negatywny, bo myślą, że jest to niefajne. I drugi podział, to znaczy to jest ten sam, tylko trzeci i czwarty typ to jest wzmacniający ja, czyli śmieję się sam z siebie, ale w taki sposób pozytywny, żeby się jakoś podbić, albo poniżający ja i to jest disowanie, po prostu będę siebie krytykował w jakiś śmieszny sposób. I znowu, pierwsza wersja jest pozytywna, druga bardziej negatywna, ale tworzą one poczucia humoru. I teraz, jak poczucie humoru ma się do komedii?
Komedia, i tutaj jak czytaliście książkę, polecam Hidden Tools of Comedy, też w materiałach to podeślemy, jest wzór na komedię i ona faktycznie da się jakoś złapać, zdefiniować, bo komedia to przede wszystkim jest sztuka, tak jak tutaj zapisałem, sztuka mówienia prawdy o tym, jak być człowiekiem. Jest takie zdanie, które jest jakby wzorem na komedię, że komedia to jest sztuka opowiadająca perypetie czy historię zwykłego człowieka, który zmaga się z piętrzącymi okolicznościami, przeciwnościami losu, chcąc dosięgnąć jakiegoś celu, ale ten człowiek też nie ma wystarczająco dużo umiejętności i nie poddaje się przy tym. Zobaczcie, jak to działa. Przede wszystkim to ma być zwykły człowiek. W komedii trudno wykorzystać kogoś, kto ma super umiejętności. Batman z reguły nie będzie super śmieszny, czy postaci typu Strażnik Teksasu, no chyba że tam gdzieś dopasujemy się naszym poczuciem humoru, będzie nas to po prostu śmieszyło, że jest to pastisz czegoś. Natomiast w komedii wygrywa zwykły człowiek, czyli ktoś, kto ma niski status, ktoś, kto nie ma tych wszystkich mocy, to też punkt trzeci, czyli nie ma wystarczająco dużo umiejętności, żeby osiągnąć cel, do którego zmierza. Ważne jest to, że on zmierza do jakiegoś celu, chce coś osiągnąć, ale piętrzą się przed nim przeciwności losu. Próbuje dosięgnąć czegoś, to komedie romantyczne. Facet walczy o kobietę, chce się w niej zakochać, ale ciągle coś dzieje i tego z reguły jest coraz więcej. Pokona jedną przeszkodę, pojawiają się kolejne i jest to walka z tym, co się dzieje przed nim, ale nigdy nie poddaje się. I to jest super ważne, bo wyobraźcie sobie no, kilka przykładów. Dlaczego zwykły człowiek? Jeżeli ktoś z Was oglądał Bollywood, kojarzycie jakieś produkcje tego typu, to tam z reguły są te postaci super piękne, super inteligentne, mają super moce w tym znaczeniu, że mają pieniądze, są bogaci, mają piękne życie i rozmawiają ze sobą w taki bardzo sztuczny sposób, taki nieprawdziwy i z reguły wszystko wiedzą, nic ich nie rusza. Wystarczyłoby, właśnie w Hidden Tools of Comedy jest przykład, wystarczyłoby, żeby ten facet choć raz się złamał, żeby, nie wiem, spojrzał inaczej, czy ta kobieta, żeby trochę zniżyła swój status i już będziemy mieli możliwość bycia komediowym. Wyobraźcie sobie na przykład, nie wiem, Supermana, który leci na akcję, ma wszystkie umiejętności, pokona tego bohatera. No nie ma tam nic śmiesznego, bo nawet jak piętrzą się przed nim jakieś przeciwności losu, to on i tak ma tyle umiejętności, tyle skillów, mocy, że sobie z tym wszystkim poradzi. A teraz wyobraźcie, znaczy nie trzeba sobie wyobrażać za bardzo, niech ten Superman pośliźnie się na tej skórce od banana, gdy leci na akcję.
Już większość z nas się zaśmieje, bo to jest bardzo z życia i ludzkie. Zabrakło, no stał się na chwilę człowiekiem, więc jest to całkiem śmieszne. Deadpool, a propos zwykłego człowieka, bo tam jest superbohater, ale to jest pastisz na superbohaterów i on ma bardzo dużo cech ludzkich, więc tam dzieją się śmieszne rzeczy często właśnie przez to, że on jest gdzieś pod spodem człowiekiem, który bardzo reaguje, czasem ma niski status, nie wiem, jak mu obcina, traci rękę, dobrze pamiętam? Widziałeś Deadpoola?
Tak.
Tam była taka akcja, że on tracił rękę i teraz wyobraźcie sobie, że on się w tym momencie załamuje, to ten czwarty punkt, nigdy się nie poddaje. On się załamuje, kończy się film. No to nie jest komediowe, raczej takie mamy, kurde, no głupio się wydarzyło, przykro, smuteczek. Ale typo po prostu odrasta mu rączka, jeszcze w dość śmieszny sposób, najpierw taka niemowlęca, a potem ludzka, więc on się, znaczy niemowlęca, potem ludzka powiedziałem. I to, i to, to jest ludzka dłoń, tylko większa. Więc po prostu to, że się nie poddajemy. Wyobraźcie sobie komedię romantyczną, w której facet chce kogoś poznać, nie udaje mu się raz, drugi, trzeci, ale codziennie rano wstaje i mówi, zajebiście i teraz mi się uda. I idzie poznać kogoś nowego, znowu się nie udaje, śmiejemy się pewnie z tego, ale on się nie poddaje, wstaje rano, mówi, dzisiaj poznam swoją miłość. Wystarczy, że się podda i mamy już, wchodzimy gdzieś w dramat, gdzie jest nam smutno, bo ten człowiek, nie wiem, doszło do niego, że się nigdy nie uda, przyjął to ze smutkiem i koniec tej przygody. Kończy się film, nie mamy raczej wrażenia, że to była super komedia, raczej, że to był jakiś smuteczek gdzieś pod spodem. Jak ktoś oglądał Ladies na przykład, czy Testosteron, przychodzą mi do głowy tego typu polskie produkcje, to tam też jest sporo takich motywów, gdzie jednak nie wszystko się udaje. Nie mamy supermocy. Bazuję na polskich komediach, a nie wiem czemu, bo nie wszystkie są super zabawne. Ale tak, polecam. Generalnie wracając do tego poczucia humoru, to zobaczcie, odbije się od stand-upów. Jak oglądacie jakieś specjale, teraz jest tego sporo na YouTubie, to jednych będą śmieszyć specjale Lotka, innych Paczesia, jeszcze innych Karola Kopca, Antka, Syrka Dąbrowskiego czy Wojtka Fiedorczuka. I to jest mocno też oparte o poczucie humoru. Tam poruszamy się nie raz, nie dwa po komedii, ale też trafiamy w pewne poczucie humoru, dlatego są fani każdego z tych stand-uperów, jest jeszcze wielu innych, no ale to zobaczcie, niektórzy z nich są bardziej abstrakcyjni, niektórzy właśnie bardziej relacyjni, a na komedię jest raczej wzór, że jest to opowieść o życiu, prawda, o byciu zwykłym człowiekiem, z tym lekkim przymrużeniem oka i najczęściej spełniając te cztery punkty, czyli to jest zwykły człowiek, który zmaga się z przeciwnościami losu, który nie ma wystarczająco umiejętności, ale mimo wszystko się nie poddaje. I na tym budowana jest komedia.
która jest taką, chciałbym powiedzieć, że poczucie humoru jest subiektywne, a komedia jest obiektywna. Nigdy tak nie jest, ale komedia bardziej ma wzór, który jest w stanie trafić do większego grona odbiorców. Więc jak będziecie kiedyś na to patrzeć, czy będziecie oglądać jakiś spektakl, czy stand-up, czy komedię w kinie, no to zwróćcie sobie na to uwagę. Niektóre rzeczy będą trafiały do waszego poczucia humoru, niektóre będą komedią jako taką, czyli będą korzystać właśnie z tego wzoru. I to tak w skrócie ode mnie tyle, czyli poczucie humoru versus komedia. Ja jeszcze na następnych naszych spotkaniach będę mówił, teraz Bart wyszedł po wodę, a właśnie ma 10 sekund, żeby tutaj podejść. Będę mówił o tym, jak tę komedię wykorzystywać. To znaczy za tydzień chciałbym powiedzieć wam o kontekstach trochę szerzej, to znaczy w jakich kontekstach działamy, czym jest kontekst, bo komedia bez kontekstu no, po prostu nie działa, a my w biznesie czy w życiu działamy w kontekstach, więc chciałbym wam o tym dwa słowa powiedzieć i potem przejść już do jednej z technik improwizacyjnych, która działa też komediowo, działa na życie, w komunikacji, działa w biznesie. To zasada tak i improwizatorzy na pewno szeroko znają, tylko chciałbym ją szerzej opisać dla osób, które nigdy nie robiły improwizacji, a nie wiedzą, co to dokładnie oznacza, pokazać wam na przykładach, jak można poprawić swoją komunikację z innymi osobami, właśnie wykorzystując tę zasadę.